Cześć, cześć, cześć. Witam, witam serdecznie, witam, witam. Jestem teraz tutaj na takiej drodze prowadzącej na pola a tutaj jest krasnal na drzewie. Idę właśnie teraz na pola się przejść i tutaj taka droga właśnie idzie, a tam jest zachodzące słońce. A tutaj jest choinka. Tutaj jest choinka. I takie ozdoby choinkowe tutaj są. Taka choinka. A tam zachodzące słońce. A ja idę tutaj właśnie zobaczyć, jak wygląda na polach. Tak, zachodzące słońce. Idę zobaczyć, jak wygląda na polach. A tutaj zaraz będzie taki widok na miasto. O, tutaj już jest widok na miasto. A tam słońce zachodzące już pomału. A tutaj widok właśnie na miasto. No i tutaj jest ta droga, którą idę. O, tutaj widać bardzo dobrze właśnie miasto. A tu słońce. I wzgórza daleko, pola, łąki, pagórki, górki, wzniesienia większe, mniejsze. Także tak tutaj się przedstawia. A ja idę dalej się przespacerować, póki jeszcze właśnie słońce ładnie świeci. To znaczy już powoli zachodzi. Już to słońce jest powoli takie zachodzące, ale póki jeszcze jest jasno, to można sobie trochę pochodzić.
Tutaj jest łąka i ja tutaj właśnie pójdę tą łąką do góry. A dzisiaj jest pełnia księżyca i właśnie tam już widzę na niebie ten księżyc, ale chyba jeszcze teraz jest słabo widoczny, więc trochę później go sfilmuję. Na razie jest słońce zachodzące ładnie. No i tam właśnie jest widok na miasto, a ja idę do góry. Tutaj jest trochę śniegu. O, trochę śniegu jest. No i takie tutaj są właśnie widoki. Zachwycające widoki. I słońce przez drzewa się przebija jeszcze. Jeszcze nie zaszło, więc jeszcze jest dość jasno. No dzisiaj jest pełnia księżyca, więc ten księżyc dzisiaj naprawdę jest po prostu wielki. A ja idę do góry przy zachodzącym słońcu. I tutaj widać coraz ładniejszy widok na dolinę i w tej dolinie jest miasto, a ja idę na pola, na łąki, obok lasu, po polach, po łąkach się przechadzam, spaceruję. No i im wyżej idę, to tym lepszy widok. No i tutaj wszędzie jest jeszcze śnieg.
Dzisiaj jest trochę tak na minusie. Tak -1, -2 stopnie. Więc no jeszcze ten śnieg się nie topi. Jeszcze ten śnieg będzie długo. No i słońce pomału, pomału, pomału zachodzi. Ale póki co to jeszcze świeci słońce. Tutaj jest takie pole właśnie, na którym rosną takie właśnie, taki rzepak, taki żółty rzepak, tylko że no teraz to ten rzepak nie jest taki żółty, no bo zimno jest. To ten rzepak jest taki, no nie jest taki efektowny, nie jest taki ładny, nie jest taki żółty. No i słońce jeszcze bardzo ładnie oświetla, świeci. Już się wydawało, że jest takie zachodzące, a tymczasem jeszcze ładnie tutaj świeci to słońce. No a tam widać właśnie ten księżyc, pełnię księżyca. No i tutaj panorama, wielka panorama. I tam właśnie ten księżyc. Tylko chyba jeszcze mało widoczny jest ten księżyc. Dopiero jak się ściemni, to dopiero wtedy będzie widoczny księżyc. A ja idę jeszcze do góry na pola. O, tutaj są następne pola, wzgórza, najprzeróżniejsze wzgórza. No a tam daleko jest już las. Las. Las wita was.
No i ładne widoki, bo jest tutaj, są wzgórza, to ze wzgórz są też i ładne widoki ze wzgórz. Tenże słońce właśnie jeszcze tak oświetla człowieka. Tenże jeszcze jest fajnie w słońcu. Chociaż powoli, powoli będzie się to słońce chować. Będzie się chować za góry. No i już będzie się ściemniać. Ale póki co to jeszcze jest jasno. No i piękny zachód słońca będzie zaraz widoczny. A tutaj wszędzie są właśnie pola, łąki, no i widok na miasto, który jest w dolinie, w kotlinie, a tam już lasy. No i słońce. Słońce zachodzące za góry. Za góry, pagórki. Tenże tak fajnie właśnie tutaj widać wszystko ze wzgórza tego. Tutaj takie wzgórze jest. Tak więc, że już będę kończyć ten film. Także pozdrawiam wszystkich tutaj z tego fajnego widoku. Pozdrawiam i na razie. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć. Na razie, na razie. Także bardzo fajnie tutaj jest.